Dzień dobry państwo i panowie. Witamy w kolejnym odcinku. Tam, gdzie piłka nożna nie zawsze jest piękna, ale zawsze zabawna. Za chwilę. Dramaty, triumfy i takie momenty, że nawet spodnie lecą na murawę. Zapiąć pasy, bo lecimy po świecie futbolu jak po beczce prochu. Jeśli myślisz, że piłka to tylko bramki i ważne turnieje, przygotuj się na reality check. Tutaj emocje rosną szybciej niż ceny biletów na finał Ligi Mistrzów. Robert Lewandowski, geniusz, który niespodziewanie wpadł na murawę z pistoletem do pudła. Czy ktoś powiedział jedenasty metr? Tak, on powiedział. I machnął nogą tak, jakby mówił, nawet nie patrz, to tylko show. W meczu F C Barcelona kontra Atletico Madryt, wynik trzy do jednego, to właśnie Lewy miał, no powiedzmy, prezent dla kibiców, pudło z jedenastu metrów. Media, trenerzy i koledzy z zespołu patrzyli jak na gościa, który przyszedł do cukierni i zostawił w koszyku pusty portfel. Oczywiście świat się nie zawalił, ale drama gotowa. Czy to oznacza koniec złotych lat? Czy po prostu kolejny przypływ człowieczeństwa w profesjonalnym futbolu?